To najładniejszy gol z dystansu w historii piłki nożnej. Siemano, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Qesek, to jest kanał Qesek 2.0 i dzisiaj obejrzyjmy najładniejsze gole z dystansu w historii piłki nożnej. Niektóre bramki, stadiony świata. Ja już się nie mogę doczekać, to są jedne z moich ulubionych filmów. I dlatego proszę Was wszystkich, żebyście zostawili łapkę w górę i kliknęli taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. Jak łapka w górę zostawiona, subskrypcja jest dana, napiszcie w komentarzu jestem wiernym widzem, a każdej takiej osobie przypnę serduszko. Przechodzimy zaraz do oglądania, ale jest standardowo chciałem Wam przypomnieć, że partnerem tego kanału jest marka HyperX. Oferta specjalna na sprzęt HyperX znajduje się w opisie tego filmu. Jest to sprzęt, który możecie kupić w Media Expert bez przedłużania. Zakładam słuchawy i ciśniemy z oglądaniem. Naprawdę, te bramki, coś niesamowitego. Dobra, zaczynamy. Zakładam słuchaweczki. Chcemy zobaczyć dobre brameczki. Zobaczcie, jaka radość kibiców. Po takich bramkach to ja sam bym skakał na stadionie. Jazda, Pogba. Oj, on też potrafił z dystansu huknąć. Coś wydaje mi się, że to jest dobry odcinek. Naprawdę, dobry odcinek. Zobaczmy pierwszy strzał. Czy to jest gol z dystansu? Nie gadaj, że to wpadnie. Nie, aż się zakręcę z dwa razy. No nie wierzę. Z połowy bramy se huknął. To był Beckham w ogóle. Po tym golu zyskał taką sławę. Tutaj też był piękny gol przeciwko Barcelonie. No ładnie huknął. To był Van Persie? Nie, nie wiem, kto to był. Jaka brama. Nieźle. Tą bramę widzieliśmy w najsilniejszych strzałach w historii piłki nożnej. Piękna brameczka. To już pamiętam, to pamiętam to widzowie. No i Zlatan Ibrahimowicz tam. Strzał z przewroty z 20 metra. Niesamowite. To tylko on mógł tak strzelić. Jak fajnie to uderzył. Elegancko. To był Walcott? Nie, to nie był Walcott. Ronaldo, ale huknął jak z armaty. Jezus Maria, ale pocisk. Oho, Pogba. Ja. Kiedy on wróci do grania? Co on miał uderzenie? To też niezłe. Beckham to był. Uj, to był też piękny gol. Nie do wyjęcia generalnie. Co ty, bez szans. Takie bramy jak wpadają, to tylko można usiąść na krzesełku i zacząć bić brawo. Serio. Jaj. Huknął pięknie.
O! Pavard! To był w ogóle jeden z ładniejszych goli na Mistrzostwach Świata w 2018 roku. O Jezus! Tak można? Jak ta piłka skręciła? Nie. Nie. 40 metra. Ten se strzela. No to Kompanego to klasyk gatunku, kojarzymy to wszyscy. Niesamowite. Ujujuj. Nie. Ale przyfasolił. Rooney. Szacun. To jest gol? Nie, to nie jest gol. Nie! Z pierwszej piły! O, to było trudne. Jezus, co za bramki w tym odcinku lecą. Jej. Też ładny gol. Bym powiedział, że nawet przepiękny. Jezus, Essien. Essien, Essien. Modric. Od poprzeczki? Fajne, fajne. Nie, to był Boże, Forlan. Jaki Modric? Przepraszam, co ja gadam. Okej. Ciekawe, czy będzie jakiś akcent polski. Jakiś gol może Roberta Lewandowskiego. Z Bayernie takiego fajnego strzelił, co strzelił 5 goli w 9 minut, to jeden był taki niesamowity. Te takie nożyce. To było piękne. Tu też. O Jezus, armata tutaj poleciała. Dobrze, że nikogo nie trafił po drodze, bo by zmiana musiała być. Casemiro. Ja. Ale załadował. Reklama. O kurwa, zabiją go. Dobra, tą bramę trzeba wyjebać, bo i tak już tam Vieira.
To wypierdzielamy i dobra, i to oglądamy. Kto to był? Lampard? Nie, to był Matić chyba. Kto to był? Matić, o Jezus. On też potrafił tak sobie przyfasolić. On tutaj wrzucał. Nie no, dobra, chyba nie wrzucał, bo to mocno uderzył. To Carlos. Ja. Jak on to strzelał? I Salah. Piękny gol. Nie powiem, że nie. Steven Gerrard. Niemożliwe. Nie, no jeszcze z zewniaka coś takiego? Jaka brama. Ciężkie to jest do wykonania w ogóle. Jaka rakieta? Jak on to zrobił? Dziwnie ta piłka leciała. To Jabulani ta dziwna. Jak ona skręcała. A tutaj co się wydarzyło? Xabi Alonso, strzał z połowy. Dobrze widzowie, to by było na tyle, jeśli chodzi o najpiękniejsze gole z dystansu. Jeśli ten film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole i do zobaczenia w kolejnym filmie. I napiszcie w komentarzu, który gol Waszym zdaniem był tym najładniejszym. Siemano!